Dzień dobry, witamy na konferencji Lewicy dotyczącej sytuacji na kolei. Ja się nazywam Dorota Olko i startuję z warszawskiej listy Lewicy. Jest ze mną posłanka Paulina Matysiak, specjalistka od transportu publicznego, która startuje w okręgu sieradzko-kutnowskim. Proszę Państwa, w kampanii wyborczej Lewicy dużo mówimy o potrzebie wzmacniania transportu publicznego, wzmacniania transportu kolejowego, bo uważamy, że w nowoczesnym państwie to jest podstawa, tak aby ułatwiać życie pasażerów i tak, żeby nie szkodzić środowisku. Tymczasem obserwujemy szereg zdarzeń, szereg sytuacji, które sprawiają, że pasażerki i pasażerowie zniechęcają się do jeżdżenia pociągami. Zacznijmy od tego, co obserwujemy tutaj lokalnie w Warszawą i Podwarszawie. Kończą się wakacje, kończy się sezon urlopowy, za chwilę dzieci wrócą, wrócą do szkół, ludzie wracają po urlopach do pracy. I co? Wiele z nich, którzy, z tych, którzy mieszkają po zachodniej stronie Warszawy, pod Warszawą, z, o, z dużymi obawami czekają na wrzesień, ponieważ warszawska kolej dojazdowa, popularna wukatka, którą dojeżdżają do pracy, do szkoły z tych podwarszawskich gmin, od września nie dojadą nią do centrum. Dojadą tylko do stacji Warszawa Reduta Ordona. I naturalne wydawałoby się, że W K D uruchomi za wukadkę transport zastępczy w postaci autobusów. Tymczasem, co mówi W K D? Co radzi pasażerom? Hej, dojedźcie czymś innym do centrum, przesiądźcie się na autobusy. I taki pasażer czy pasażerka jadący codziennie rano do pracy ma wybór. Albo iść osiemset metrów na przystanek autobusowy, albo e, przesiąść się na S K M-kę, e, która może się dużo spóźnić ze względu na sytuację, na remont e, linii średnicowej. No albo, jeśli ma samochód, to przesiądzie się na samochód i tylko zwiększy korki i, e, i ścisk samochodowy, że tak powiem, w centrum miasta. I e, w, teraz Z T M warszawski dwoi się i troi, żeby znaleźć jakieś rozwiązanie, bo jeśli ludzie przesiądą się do miejskich autobusów, to po prostu one będą przeżywały oblężenie i będzie panowała tam wielka ciasnota, wielki ścisk. I to dobrze, że Z T M coś kombinuje, ale my pytamy marszałka Struzika, czemu nie ma e, komunikacji zastępczej. Marszałek Struzik potraktował tych pasażerów, którzy dojeżdżają codziennie wukadką do pracy i szkoły, jak takie kukułcze jajo, które podrzucił prezydentowi Trzaskowskiemu.
Posłanka Paulina Matysiak interweniowała w tej sprawie i czekamy na odpowiedzi marszałka Struzika i domagamy się niezwłocznego uruchomienia komunikacji zastępczej, tak aby pasażerowie i pasażerki z tych podwarszawskich gmin mogli spokojnie czekać na początek września i nie musieli się obawiać, jak dojadą do centrum Warszawy. Dziękuję.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, ostatnie dni to też bardzo duże zamieszanie na polskiej kolei związane z wykorzystaniem sygnału Radio Stop. Działa w tej sprawie A B W, są pierwsi zatrzymani, ale słyszeliśmy, co działo się tak naprawdę w całym kraju, bo i w Zachodniopomorskim, i w województwie podlaskim dzisiejsze doniesienia mówią o tego typu procederze w województwie łódzkim. Ten sygnał Radio Stop to sygnał analogowy. Sytuacja wyglądałaby zupełnie inaczej, gdybyśmy mieli wdrożony na kolei system takiej łączności kolejowej, radiowej G S M R. Za wdrożenie tego systemu odpowiada spółka P K P P L K. I niestety już dzisiaj wiemy, że ten system nie zostanie wdrożony na czas. Mamy gigantyczne opóźnienia. Spółka tutaj nie działała prawidłowo, to są też wyniki badania Najwyższej Izby Kontroli. Tysiąc dni opóźnienia. Pierwsze systemy miały już działać i być wdrożone do końca tego roku. Nie ma na to najmniejszych, najmniejszych szans. I to, co ważne, ten system zaplanowany w Krajowym Programie Kolejowym, ale też w Krajowym Programie Wdrażania Interoperacyjności Sterowanie, zapisane programy nadzorowane przez ministra infrastruktury nie pojawią się w najbliższym czasie na polskiej kolei. W, w perspektywie są też zagrożone gigantyczne środki, które na ten program e, przyszły z Unii Europejskiej. Program tak naprawdę stoi pod znakiem zapytania i pod znakiem zapytania stoi to, czy my nie będziemy musieli tych miliardów e, złotych zwracać. Kto jest za to odpowiedzialny? Ano odpowiedzialni są e, m, zarówno minister infrastruktury Andrzej Adamczyk, ale też zarząd spółki P K P P L K z Ireneuszem Merchelem na czele. Mało tego, zarząd tej spółki wypłacił sobie gigantyczne premie za to, że ten system działa, ale na linii innego zarządcy infrastruktury. Nie na e, infrastrukturze P L-ki, ale na infra-, infrastrukturze e, na Pomorzu, w Pomorskiej Kolei Metropolitalnej. To jest e, absurd. E, Apelujemy tutaj e, do ministra infrastruktury, żeby faktycznie zaczął wywiązywać się z, ze swoich obowiązków, zaczął nadzorować tę spółkę, zaczął wyciągać konsekwencje wobec zarządu i apelujemy też do premiera. Znaczy najwyższy czas naprawdę zrobić porządek, bo nie może to wyglądać, ta, wyglądać tak, że na polskiej kolei mamy do czynienia z księstwem, w którym wszystko można, w którym można wypłacać sobie gigantyczne premie i nie realizować swoich zobowiązań. W tej sprawie będziemy się dopytywać premiera, co zamierza zrobić, bo tak jak mówię, pod znakiem zapytania stoją gigantyczne pieniądze, które mieliśmy na wdrożenie tego systemu. Mamy już teraz bardzo duże opóźnienie, jeżeli chodzi o wprowadzenie tego systemu do pol- na, na polską sieć kolejową. I oczywiście będziemy się dopytywać, jaki wpływ te działania e, związane z nadawaniem sygnału Radiostop mają z perspektywy po prostu pasażerów, bo e, ma to duże znaczenie, jeżeli chodzi o e, planowe realizowanie połączeń, na opóźnienia pociągów i nie może to tak wyglądać, że chcąc wybrać się w, w podróż koleją, nie jesteśmy pewni, e, o której dojedziemy na miejsce, czy dojedziemy, dojedziemy na czas. Dziękuję.
Czy mają Państwo jakieś pytania? Jeśli nie, to dziękujemy.